Chciałem teraz zwrócić się jeszcze raz do pana profesora Kłoczowskiego, bo pan wspominał o doświadczeniu w Włodkowicach. Chciałbym tak postawić takie dwa punkty. Jest XV wiek i jest Włodkowic. To dotyczy bardzo konkretnej rzeczy. Broni praw człowieka w sposób zupełnie nieoczekiwany dla społeczności międzynarodowej. Zaskakuje wszystkich. Jest Sobór w Konstancji. Gdyby pan profesor zechciał rzucić światło na to, jak to wyglądało, jak my to dzisiaj widzimy, co się wtedy wydarzyło. A potem chciałem się zwrócić potem do pana profesora Bixmana, aby spróbował odpowiedzieć, jak to jest na końcu tej historii. Teraz mamy Auschwitz, a tutaj rozmawiamy o prawach człowieka. Dlaczego to jest uzasadnione? Dlaczego widzimy głęboki sens w takim rozumieniu praw człowieka dzisiaj? A jaki to był sens do pana profesora Kłoczowskiego 500, 600 lat temu, przepraszam, 600 lat temu. Mamy 600-lecie w tym roku.
Tak, to właśnie jutro o tym mam mówić dokładnie, ja tak krótko powiedziałbym to w ten sposób.
Nie wiedziałem, że pan profesor jest bardzo.
No, ale nie, bardzo warto, bardzo warto. Krótko powiedziałbym w ten sposób, że ten początek XV wieku i ten Sobór w Konstancji, który był bardziej parlamentem europejskim, niżeli takim kościelnym spotkaniem, bo tam przyjechało 30 tysięcy osób i przeważnie prawie wszystko świeccy. To było państwa reprezentowane tam właściwie. To był bardziej parlament, niżeli kościelny sobór. To bardzo ciekawa rzecz. I teraz tam się stoczyła bardzo istotna walka o pewną koncepcję, powiedziałbym, Europy. Mianowicie trzy koncepcje Europy, której bronili Krzyżacy. To była koncepcja Europy zamkniętej, Europy dla katolików, że tak powiem, zarezerwowanej. Dlatego się próbowano się wtedy zamykać. To jest bardzo częste zjawisko, że się narody, społeczeństwa zamykają. Zamknięcie się, prawda, i oskarżenia przez cały XIII-XIV wiek szły w stosunku do Polski, że Polska to się z tymi schizmatykami ze wschodu, z tymi poganami zadaje i taka jest podejrzana, że tak powiem. Niektórzy mówili, że i Czesi, i Węgrzy są podejrzani. Ta cała część, ta młodsza Europa, że jest podejrzana. Takie głosy są bardzo poważne. Na soborze w Lyonie w 1274 roku taki biskup z Ołomuńca oskarżył w Europie, bo to był też taki parlament europejski wtedy, te sobory, oskarżył, że Tu w tej części Europy są podejrzani chrześcijanie, bo oni gadają tutaj za bardzo z tymi schizmatami poganami, prawdziwi są Krzyżacy. Także była idea, że Krzyżacy reprezentują prawdziwą Europę, tak bym powiedział. I tu polskie elity, tak bym powiedział, dlatego że rektor Uniwersytetu Krakowskiego reprezentował pierwszą generację, znakomitą pierwszą generację, świetnie wykształconą. To było bardzo ważne, Włodkowic. Rektor Uniwersytetu Włodkowic, ale on miał świetne wykształcenie europejskie, Europejczyk, cała ta ekipa, nie tylko on sam był, bo cała bardzo duża była ekipa tu na pierwszym polskim uniwersytecie i oni jak gdyby sformułowali bardziej to, co w pewnej tradycji tutaj polskiej jednak było wcześniej, jest bardzo ciekawe, że wcześniej było, że trzeba traktować tych innych za ludzi. Nasi książęta wychodzili za tych schizmatyków i pogan tak samo, prawda? Kazimierz Wielki miał żonę pogankę, która się potem uczciwa oczywiście, prawda? Ale szum był w Europie duży. I tu jak gdyby wystąpił, zebrał wszystkie argumenty humanizmu europejskiego, tak bym powiedział Włodkowic, i wystąpił w tym parlamencie europejskim ówczesnym z tezą, że właśnie mają oni swoje prawa i poganie mają swoje prawa, nie można siłowo nimi narzucać, ale także inni, świeżo nawróceni, ci w tym państwie, które się tworzy polsko-litewskim, tacy jeszcze półpoganie i schizmatycy, przyprowadzono też biskupów gotowych też do pewnej rozmowy, wszyscy mają prawa. I toczyła się wielka walka, czy my mamy prawo być w Europie. Tak o to wychodziło w końcu właściwie. I dzięki tej argumentacji całej tej delegacji polskiej, którą tak świetnie, intelektualnie, znakomicie wyraził właśnie Włodkowic, dzięki temu można powiedzieć, ta rzeczywistość, ten pewien pluralizm naszego państwa polsko-litewskiego został przez Europę uznany. I to był jego wielki sukces, można powiedzieć. Jego wielki sukces, który no, jak gdyby zobowiązuje nas do tego, żebyśmy tutaj te prawa ludzkie w dalszym ciągu podtrzymywali. Tak mi to można najogólniej.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Rzeczywiście było bardzo krótkie, ale wyraziste ujęcie Soboru w Konstancji. Mnie się podobało stwierdzenie pana profesora, że Sobór w Konstancji i w ogóle sobory to był taki parlament europejski. Więc jesteśmy spadkobiercami soborów, nie wiedzieliśmy o tym. Teraz się dowiedzieliśmy, jest nam bardzo miło. My, nie wiem, kto tu jest biskupem, kto jest kardynałem, to jeszcze rozdzielimy rolę potem. Na razie nie będziemy tego robić. Ale ważne było, że pan profesor powiedział, że to była pierwsza wielka wojna, batalia, intelektualna batalia o prawa człowieka Europejczyków, bo poganie Mieszkali w Europie. I było pytanie, że przy ofensywie chrześcijaństwa oni mają naprawdę nadal prawo mieszkać w Europie, skoro nasze chrześcijaństwo jest lepsze, jest mądrzejsze. I odpowiedź była tak, mają prawo. Nie wolno ich mordować, nie wolno ich siłą nawracać na chrześcijaństwo. To była niezwykła odpowiedź, jak sobie wyobrazimy, że ta odpowiedź była dana 600 lat temu. No to była sprawa podstawowych praw, praw człowieka 600 lat temu.